Przetrzymywaniu.
dziewiętnastego października w Leasowe Bay nad Morzem Irlandzkim odbyła się inauguracja sezonu polskich klubów morsów z Liverpoolu i Manchesteru. Pogoda jak na tę porę roku była niezwykle łaskawa. Od rana świeciło słońce. Rzadko się zdarza, że inauguracja sezonu morsowego odbywa się przy tak sprzyjającej aurze.
Morsujemy już piąty rok, także zaczynaliśmy, zaczynałem sam z żoną, żona na brzegu oczywiście, ja w wodzie, co chwilę ktoś nam dochodził, także na załączonych obrazkach widać, kto z nami jest. Przybywa coraz więcej osób, no dzisiaj pogoda wymarzona, dla tych, co zaczęło, para osób zaczynało. Myślę, że przyciągną jeszcze inne osoby, fajna atmosfera, fajny klimacik, fajne miejsce. No Anglia jest piękna, dla tych, kto wychodzą z chałupy. Przychodźcie do nas.
Grupy morsów, zarówno weteranów, jak i tych debiutujących, zebrały się wokół tradycyjnego ogniska, nad którym powiewała polska flaga. Ubrani w kolorowe szlafroki i ciepłe czapki przygotowywali się do pierwszego w sezonie wejścia do wody. Woda miała nieco ponad dziesięć stopni Celsjusza, więc była wystarczająco zimna, żeby poczuć dreszczyk emocji. Choć niektórym morsom było nawet za ciepło.
Bałam się, bardzo się stresowałam, chciałam już uciekać, ale weszłam tutaj ze wszystkimi i powiem szczerze, że było naprawdę bardzo fajnie, tak. <laughs> W grupie siła, tak, no.
Czyli co, wchodzisz jeszcze raz z Morsami Liverpool, jak będzie okazja?
Tak, oczywiście, że tak.
Wszyscy są podekscytowani, że wreszcie zaczynamy sezon. E, Nie możemy się po prostu doczekać, aż będzie jeszcze zimniej, ale już, już emocje są, już energia jest, już wszyscy się, e, wszyscy się cieszą.
Morsy z Liverpoolu i Manchesteru udowadniają, że to nie tylko sport, ale styl życia oraz okazja do integracji i kultywowania polskich tradycji.
Brytyjczycy już nas tu rozpoznają. No niektórzy się pytali, która, co ta flaga oznacza, brytyjską poznają. No jeżeli jest obok Polska, no to też jest flaga, godło nasze narodowe. No i nie chcę nam furgać flaga morsów Liverpool, ale za chwilę ją rozłożymy, może wiatru przybędzie, bo dzisiaj pogoda jest wymarzona. No.